Witajcie, drodzy Państwo i, i wszyscy miłośnicy tematyki Cleanroom. Dzisiaj w Cleanroom po godzinach troszeczkę inaczej niż zwykle, bo y, nagrywam się, a nie piszę publikacje. Z czego to wynika? A chyba z tego, że y, ta ostatnia moja rolka, w której opowiadam o, o kierunku biotechnologia, gdzieś tam mnie zainspirowała do tego, żeby spróbować y, od czasu do czasu zmienić formę przekazywania Wam różnych informacji merytorycznych dotyczących Cleanroom. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Mam nadzieję, że będziecie równie zainteresowani tą formą, jak tą y, pisaną. Moi drodzy, na wstępie nieustająco zapraszam na profil Cleanroomówka na YouTube. Ja będę również te materiały wszystkie z Cleanroom po godzinach publikowała tam na tym kanale, aby wszystkie informacje merytoryczne były w jednym miejscu. Dlatego też serdecznie zachęcam do odwiedzania, subskrybowania. Będę starała się sukcesywnie i regularnie zamieszczać coraz więcej materiałów filmowych dotyczących wszelakich tematów związanych z pomieszczeniami czystymi i normą I S O czternaście sześć cztery cztery. Ale do rzeczy. Dzisiejszy temat to prekwalifikacja i kwalifikacja pomieszczeń czystych. Kilka słów wyjaśnień odnośnie tego, cóż to takiego jest prekwalifikacja i czym ona się różni od kwalifikacji i na co mamy zwracać uwagę podczas budowy i uruchomienia pomieszczeń. Moi drodzy, jeżeli chodzi o proces kwalifikacji, to on nam jest wszystkim bardzo dobrze znany. Na koniec budowy, kiedy dochodzi do odbioru technicznego, potrzebny jest raport z kwalifikacji pomieszczeń, który zgodnie z normą I S O czternaście sześć cztery cztery część trzecia wskazuje na szereg badań, które muszą być przeprowadzone przez wykonawcę niezależnego od wykonawcy generalnego, potwierdzające, że nasze pomieszczenie czyste po prostu osiągnęło klasę czystości. Te badania zgodnie z normą to najczęściej mikrobiologia, liczba cząstek, kaskada ciśnień, liczba wymian powietrza na godzinę, test regeneracji powietrza, test szczelności i integralności filtrów HEPA, jak również test hermetyczności pomieszczeń, wektor ciśnienia, w zależności oczywiście od rodzaju procesu, który będzie realizowany w pomieszczeniach. To mogą być również dodatkowe testy, które wskaże specyfikacja wymagań użytkownika. Kwalifikacja potwierdza zgodność z tą specyfikacją, zgodność z dokumentacją wykonawczą i, moi drodzy, co jest bardzo istotne, zgodność z wymaganiami prawnymi, w tym również z wymaganiami normy I S O czternaście sześć cztery cztery, ale także, moi drodzy, z wymaganiami, które dodatkowo formułujecie w specyfikacjach U R S, na przykład wymaganiami G M P czy też normy I S O trzynaście cztery osiem pięć.
Proces prekwalifikacji jest dokładnie tym samym, co kwalifikacja, z tą różnicą, że trwa znacznie dłużej aniżeli proces kwalifikacyjny, bo ten pierwszy to zazwyczaj kilka dni, natomiast ten drugi, ten w zasadzie ten pierwszy, a drugi, czyli ten proces kwalifikac-, prekwalifikacyjny, on może trwać w granicy między dwa a trzy tygodnie. Od czego zależy długość tego procesu? Od tego, jak wiele badań musi być przeprowadzone, aby prawidłowo uruchomić pomieszczenie czyste. O tym uruchomieniu mówiąc, mam na myśli wszystkie testy potwierdzające prawidłowość materiałów użytych do budowy, systemu wentylacyjnego zgodnie z normą, systemu R M S, B M S, które sterują oraz monitorują pomieszczenia, oraz wszystkich urządzeń, które do tego pomieszczenia są wprowadzane i które powinny być obecne podczas takiej proce-, takiego procesu prekwalifikacji i kwalifikacji, po to, żeby w tym stanie w spoczynku móc dokonać prawidłowego, prawidłowego oceniania i weryfikacji tego, czy przypadkiem na przykład nie ma stref martwych w pomieszczeniu. Więc to są takie elementy, które są ważne, aby zostały zapewnione. Proces prekwalifikacyjny wykonywany jest przez wykonawcę. Jak wspomniałam, on trwa między dwa do trzech tygodni, czasami troszeczkę nawet dłużej. Jeżeli kwalifikowane są systemy R M S zgodnie z wymaganiami farmaceutycznymi, to może być nawet kilka miesięcy, moi drodzy. Proces ten jest po prostu uruchomieniem pomieszczenia z weryfikacją wszystkich koniecznych systemów, aby potwierdzić, że wykonawca osiągnął kryteria, które zostały sprecyzowane w specyfikacji wymagań użytkownika i w dokumentacji powykonawczej. Mówiąc krótko, on po prostu weryfikuje prawidłowy montaż i funkcjonowanie tego, co wybudował. Kwalifikacja od prekwalifikacji tym się różni, że testy wykonywane są przez niezależnych wykonawców, ponieważ one mają być pewną formą podwojonej kontroli. Mają pokazać, czy aby na pewno to, co zrobił nasz wykonawca, jest zrobione w sposób prawidłowy i zgodny ze sztuką. Proszę Państwa, na co uczulam, to na to, żeby weryfikować dokumentację, która powstaje podczas takiej prekwalifikacji, żeby ją zestawiać z dokumentacją kwalifikacyjną, żeby pilnować formatu i treści dokumentacji prekwalifikacyjnej, a przynajmniej oczekiwać tego, żeby ten zestaw dokumentów był tożsamy w obu przypadkach, żebyście Państwo wyposażali swoje pomieszczenia w urządzenia, w blaty robocze, w regały, w meble, ponieważ tylko wtedy ta prekwalifikacja w stu procentach pokaże, czy mm, wymagania zostały osiągnięte również przy pełnym wyposażeniu. Mam tutaj na myśli na przykład strefy martwe, w szczególności tam, gdzie nie da się zrealizować napływu y, i wypływu powietrza y, z góra-dół, tylko na przykład sufitowo.
Poza tym ym, ważnym elementem y, jakby całego tego dzisiejszego rozważania jest to, że w obszarach niefarmaceutycznych, w obszarach, które nie należą do obszaru wyrobów medycznych, chociaż tam też to się czasami jeszcze zdarza, pojawiają się sytuacje, w których kwalifikacje przeprowadzane są w sposób niepełny, mianowicie, czy też nawet prekwalifikacje, mianowicie Państwo dostajecie informację zwrotną na temat liczby wymian powietrza albo w zasadzie wydajności centrali oraz liczby cząstek, bez badań mikrobiologii w przypadku tych medycznych obszarów, bez badań kaskady ciśnień, bez badań szczelności integralności filtrów, bez badań wektorów ciśnienia. Również jakby takim podstawowym błędem jest to, że pozwalacie Państwo, aby kwalifikacja była wykonywana przez wykonawcę głównego, wykonawcę generalnego na jego własnym sprzęcie, co nie pozwala na rzetelną weryfikację i porównanie tychże wyników z kimś, kto wykona to całkowicie po prostu niezależnie. A proszę Państwa, prawda jest taka, że kwalifikacja wykonywana przez wykonawcę zewnętrznego jest to taki złoty standard w Polsce i, i za granicą w szczególności. W organizacjach międzynarodowych wygląda to w ten sposób, że ci z Państwa, którzy chcą być takim wykonawcą kwalifikacji zewnętrznych, wręcz koniecznie zobowiązani są do tego, żeby przechodzić specjalne testy znajomości normy, po to, żeby na pewno dobrze i prawidłowo przeprowadzać wszystkie pomiary, jak również przygotowywać raporty zgodnie z wymaganiami normy. Pamiętajmy o tym, że w szczególności tam, gdzie są obszary automotivowe, elektroniczne, że brak procesu kwalifikacji to brak pomieszczenia cleanroom. Zasugeruję, a więc albo zaryzykuję stwierdzenie, że to jest puszka z metalu, w której po prostu przebywają ludzie i urządzenia. Więc pilnujmy tego, żeby te pomieszczenia były kwalifikowane zaraz po wybudowaniu, jak również aby kwalifikacje pokazywały zgodność z wymaganiami Waszych specyfikacji i zamówień, jak również normy I S O i wszelkich innych norm, do których odnosicie się w swoich procesach wytwarzania. No i na koniec pilnujmy tego, żeby te wszystkie wyniki były rzetelnie przedstawiane w formie raportu, który również spełni wymagania normy. Co jest jeszcze istotnym elementem, to to, że prekwalifikacja wykonywana raz będzie różniła się od procesu kwalifikacji tym, że kwalifikujemy czy też rekwalifikujemy pomieszczenia czyste zgodnie z wymaganiami normy I S O czternaście sześćset czterdzieści cztery część trzecia regularnie minimum raz do roku. Więc o tym też pamiętajmy, żeby mm, poza tym procesem wstępnej kwalifikacji wykonywać regularną rekwalifikację naszych pomieszczeń, aby potwierdzić, że zostały spełnione wymagania i te wymagania są utrzymywane. Tyle dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję, że ta forma przypadła Wam do gustu. Zapraszam na kolejne odcinki Cleanroom po godzinach. Zapraszam do Cleanroomówki i życzę wszystkim dobrego dnia.